Szczęść Boże! Witam Was serdecznie w uroczystość świętego Wojciecha. Razem pochylamy się nad Słowem Bożym, które Pan Bóg nam dzisiaj daje. To słowo jest piękne, bogate. Ono jest też, można powiedzieć, pokazuje sens życia chrześcijańskiego też trochę w świetle męczenników i naszego męczennika. Zatrzymam się szczególnie nad listem do Filipian, to jest drugie czytanie i Ewangelią świętego Jana, nad kilkoma sformułowaniami, zdaniami tak naprawdę. Święty Paweł nam mówi takie słowa. Z dwóch stron doznaję nalegania. Pragnę odejść i być z Chrystusem, bo to o wiele lepsze, pozostać zaś w ciele to bardziej dla was konieczne. Popatrzcie, z dwóch stron doznaję nalegania i tak naprawdę, moi drodzy, my jako chrześcijanie powinniśmy czuć w sobie takie napięcie, jak odczuwał święty Paweł. Pragnę odejść i być z Chrystusem. To jest pierwsze pragnienie, które powinno nami kierować. Pragnąć być już z Chrystusem, żyć z Nim w niebie, cieszyć się Jego obecnością. I Paweł mówi, bo to o wiele lepsze. Mieć tą świadomość, że właśnie nasze życie tutaj ziemskie, owszem, ono jest dobre, piękne, ale lepsze dla nas jest bycie z Chrystusem. Ale z drugiej strony Paweł doznaje nalegania, aby pozostać w ciele, to bardziej dla was konieczne, nie? Czyli być już w niebie, a pozostać tu na ziemi. I co wybrać? I Paweł nam pokazuje, że właśnie ze względu na to, że to jest konieczne dla innych, potrzebne dla innych, on pozostaje. Zgadza się na to, że Chrystus go jeszcze przytrzymuje, można powiedzieć, tutaj na ziemi. I trzeba to powiązać ze słowami z Ewangelii Świętego Jana. Ten, kto miłuje swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. My jako chrześcijanie nie możemy żyć dla siebie. Kto żyje dla siebie, kto chce zachować swoje życie dla siebie, ten je traci. Ale jeżeli nasze życie nabiera wartości, jeżeli właśnie żyjemy dla innych. Pozostać zaś w ciele to bardziej dla was konieczne. Moje bycie tu na ziemi, moje życie chrześcijańskie ma być dla innych. I pomyśl dzisiaj właśnie o, o tych dwóch sprawach. Po pierwsze, czy jest w twoim sercu pragnienie bycia z Chrystusem i wiesz, że to jest dla ciebie lepsze i wszystko w swoim życiu temu podporządkowujesz? A drugie, czy żyjesz dla innych, czy dla siebie? Czy potrafisz właśnie nawet w tym teraz obecnie trudnym czasie myśleć o innych, szukać, jak pomóc innym, jak wesprzeć innych dobrym słowem, modlitwą, rozmową, telefonem, Czy żyjesz dla siebie, tylko zaspokajasz swoje potrzeby, szukasz swojej jakiejś wygody, swojego komfortu? Chrześcijanin realizuje się żyjąc dla innych. Święty Paweł też, jedno sformułowanie bardzo mi się podoba i chciałbym tylko się nad nim chwilę zatrzymać. Mówi, że Ewangelię, o wiarę w Ewangelię trzeba walczyć. Czy też będąc z daleka mógł usłyszeć o was, że trwacie mocno w jednym duchu, jednym sercem walcząc wspólnie o wiarę w Ewangelię. Moi drodzy, wiara, o której tak dużo ostatnio żeśmy słyszeli, jest darem Pana Boga i ona raz otrzymana nie jest nam dana na zawsze. O nią trzeba walczyć. Świat próbuje nam wyrwać tą wiarę w Ewangelię, w prawdę o Chrystusie dla nas umarłym i zmartwychwstałym. Próbuje nas od tego odciągnąć i my mamy walczyć. Nasze życie chrześcijańskie w jakiś sposób jest walką. Więc bądźcie mężni, bądźcie odważni, jak święty Wojciech. A gdzie jest siła do tego? To jest Duch Święty, o którym też mówi dzisiejsze pierwsze czytanie. Duch Święty stąpi na was, otrzymacie Jego moc. Moc do tego, by walczyć o Ewangelię, moc do tego, by żyć dla innych. Święty Wojciech na przykład no nie żył dla siebie, oddał siebie całkowicie dla innych, dla głoszenia Chrystusa, dla zbawienia innych. I też moc do tego, aby właśnie pragnąć życia z Chrystusem w niebie. Dobrego dnia tej uroczystości, dobrego spotkania ze Słowem Bożym. Z Panem Bogiem.